Twój teściu goni mnie, goni mnie. Lecz ja nie boję się go wcale, go wcale. Mówię teraz w nawiasie, jak coś to hopsami macham głową, jakbym tańczył rock'n'roll. Wyciągnę mieczyk i mu przywalę, przywalę.
I'm waking up to ash and dust.
Siemano, z tej strony Sersa, to pierwszy odcinek serii Blitz Survival Games. Ze mną jest Kamper. Pomachaj. Dobra, biegnij za mną od razu. To jest ta sama mapa co przed chwilą, ale nieważne.
Rozpoczęcie z mojej strony było epickie.
Pamiętasz, gdzie to były skrzynki chociaż?
No pewnie, są tam, gdzie zostawiłem. Leć. Nie musisz dziękować. Może tylko 5 zł. I każda klasa ma jedno serduszko dodatkowe?
Nie. Tu czasem nie ma żadnej skrzynki? O, tu jest jedna.
<gasps> Znalazłem.
O, żarcie.
To tam masz.
Chcesz?
Daj mi jedną.
Chcesz. Ej, tak.
<coughs> Mam kaszelek, więc mogę być wkurzającą, irytującą i upierdliwym człowieczkiem dzisiaj.
A kiedyś nie byłeś?
No, kiedy śpię. Jestem w miarę znośny.
Nie.
I wiesz, co ja odkryłem?
Cześć.
To może trochę żałosna opa skrzynka.
Ty! Już rzeczy dostaliśmy. O, tu jest druga. Masz.
Masz czapę.
Dobra, chodź. No i...
Opowiem ci moją informację, którą odkryłem i to jest coś żałosne, że odkryłem dopiero teraz.
Co?
O, ty ktoś tam jest. Ja się klik...
Gdzie?
Gdzieś tam, gdzieś tam. O, tam, widzisz, widzisz?
Nie.
Tam był. Tam jest jeszcze jeden.
Oj, no widzę tam. Biegnie w różowej czapce, albo mi się zdawało.
Nie, miał enchant czap.
Enchant.
To jest takie... O, mam majtasy.
Dobra, patrz. Miał laga czy coś. O, drugi. Help. Dawaj go. Dobij, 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 dobij. Kurka, ty go ubiłeś. Ja specjalnie perłą.
Serio?
<laughs> Dobra, ja wracam się, żeby ogarnąć IQ. Musisz szeleścić.
Aha.
Super. Weź mnie pilnuj przez chwilę. O, enchantowany. <gasps> Dobra, wolę drewniany mieczyk, ale zaklęty ogień jeden.
Wiesz, co ci powiem?
Co?
Nie jestem profesjonalistą, więc mogę mlaskać i szeleścić. Jak coś tu jest?
Gdzie? Ej, lol. Ty, to nie podpala. <laughs> Nie chcę ciebie uderzyć. Dobra,
On ma coś smacznego chyba. O, on miał diaksa.
Ja mam patyki.
Ja też patyki.
Jeszcze jeden diaks będzie git. Ej, tam koleś daleko.
Miał żart. O, stary.
Wynóż się, bo zaraz padniesz.
Mam broń masowej zagłady.
Wiem, wędka. I biegnie tu. Cofnij się tu do mnie. Mam jakby co... Nie, nie.
Chętkę.
Ej, on nie ma szans żadnych. Patrz, co ma w ręce.
Ech.
No jak on ma szans... Ej. <laughs> Nie wiem, umrę. On nie ma szans, patrz, co mam. Nie no, to już wygraliśmy.
Poszedł sobie.
Ej, masz łuk? Bo mam 5 strzał.
Nie, ale mam za to wędkę.
Dobra, jest w miarę dobrze. Może to wygramy.
Jak się będą nas czepiać o to, że się nie bijemy, to powiem, że ci nie zauważyłem. Okej?
Co już? O, to jest to wielkie drzewo. Tu jest kilka skrzynek na nim.
Ale pięknie różowe drzewo. Ono nie musi być moje. Schowaj mi do kieszeni. Jak wszystko to jest w Minecrafcie.
Dobra, jak się na nie wchodziło teraz?
Jak najszybciej. Czy to jest to drzewo?
I... Dobra, tam. Mamy EQ, dobra. Chcesz lepszą zbroję?
Tak.
Nie ma, nie mam nic dla ciebie lepszego.
Wolałbym ciasta. Hmm?
A że żarcie chcesz?
Daj mi twoją czapkę. Mam.
To masz ciasto.
<gasps>
Ciesz się.
Aż dwa. Ale ty jesteś szczodrym pieprzyłem.
Dziękuję. Wiem.
Fu. I? Mam pomysł, mam pomysł.
O.
I ja tam pobiegnę, a ty mnie klepnij.
No, poczekaj, zmienię. O, sorry. 3, 2. <laughs> Nie to cegłę.
Słuchałbyś siebie klepacz.
Dajesz.
Jest ty.
Lol, nie mogłem otworzyć tej skrzynki.
Uuu.
Jak się... Otworzyłeś?
I like it. Pam, para, pam, pa, pam, pa, pam.
O, złoty miecz. On jest słabszy od kamiennego.
Ale chmura. Masz jedno żelazo?
Nie, mam jedno złoto.
Niech to. Zróbmy diamentowo-złoto-żelazny miecz.
Spoko. Dobra, i jeszcze tylko 5 graczy. 3 oprócz nas. Jest dobrze.
Co, jak zawsze Epic Fight Map.
I tak to na końcu zrąbiemy i przegramy.
Na końcu to jesteś ty. W końcu ja wygrałem już tyle SG.
Bo...
Oła, dokładnie chyba. Nie, chyba 3. A nie, może 2. O, stary!
Co?
Mam coś takiego super, że...
Jajko?
Nie, lepsze.
Kij.
To jest o wiele lepsze od jajka.
<laughs> Ciężko. Ała.
Ciesz się. Zostałeś ześnieżkowany. Skrzynka. Może będzie diament, albo żelazo, albo coś smacznego.
A tak, jak ktoś by chciał, gramy na serwerze mysg.pl. IP w opisie. O ile żarcia.
Złoto. Ja mam złoto. Mam złote majtasy.
A ja mam je i ten jedno złoto ty masz? Czy nie? A i tak o! O, jest, mam łuk. Dobra, to teraz już go mam.
Dlaczego mi? Ja się topię, ja się topię. O nie, żyję, żyję, żyję. Umarłem, a nie, jeszcze żyję.
Dobra, chodź.
Dlaczego mi?
O! Dobra, zostało dwóch oprócz nas.
Ratuj! Ja się topię, nie umiem pływać.
Chodź na dół.
Nie wiem, gdzie jest spacja. Też masz takie lagi?
Nie. Chyba. Nie wiem. Dobra. Gdzie ty jesteś? A tu. Chodź, idziemy na spawna. Przydałoby się złote jabłko.
Czekaj.
Albo lepszy mieczyk.
Ja tutaj żeram ciacho.
Łuk mam i mam 5 strzał. Masz jakieś strzały?
Nie. Leć.
Ła.
Lagi.
Ło, ło, ło. Zostało tylko jeden oprócz nas.
Piorunochron.
<gasps> Przeczytaj sobie na czacie.
Co?
Został zabity przez Jusiu z przedmiotu Diamond Sword.
Nas jest dwóch i my mam lagi. Jesteśmy lepsi.
No, przerąbane.
No ogarnijcie swoje lagi.
Gdzie?
Wy paszczeciarze w internecie i wy.
Kompas mi ciepły pokazuje. Dobra, mam łuk.
Mam lagi. I tu żeś coś na wodzie.
No wiem.
Muszę być na ląd.
O, pod tobą jest skrzynka, ale kisną. Sobie ją wezmę. To nic.
Lagi.
No dobra, już do końca tej arenki wytrzymasz.
Nie, wywaliło mnie.
Wywaliło cię?
A. <laughs> Musisz tutaj wykryć tego faceplama.
U mnie cały czas siedzisz na arenie. I mogę cię bić. Ale ci nie wierzę, haps. O, ubiłem cię, lol.
Ej!
Nie mów, że cię jednak nie wywaliło.
Paliło!
O, no ale dostałem za to darmowego tego monety.
A się nie bije kolegi.
I tak cię... Jakbym nie ja, to on by cię ubił.
Byłem naszym widzom.
Dobra, najbliżej jest... No, on jest gdzieś tam. Zobaczymy. Znaczy, że się... No, na 100% przegram, nie? No dobra, tam. Może jakimś cudem się uda. Gdybym miał chociaż żelazny miecz, to jeszcze. On ma diaksowy. Będzie ciężko. On na stówę już biegnie do mnie. Albo siedzi na spawnie. No.
O, skrzynka. Nie ma, nie ma.
Wróciłem. <clears throat>
Zaraz się okaże.
Ej, serio nagrywasz beze mnie? Mówię, mam. Dubi dubi duba, dubi dubi duba, gnomek. Czy mogę być...
O, widzę go. Jest tam na wysepce. O, gapi się na mnie.
Czy jeżeli powiem, chociaż nie.
Niby złoty miecz ma, pokazuje. Ale on ma diaksowy, wiem o czym.
Skąd wiesz? Wiem, że masz WH, masz cheaty, masz X-raya, masz speed pierdał.
Ej, on cały czas się... Shit. Teraz wyjdzie poziom mojego... A, wyciągnął diaksowy miecz. Oszukał.
Ha, myślałem, że coś innego.
Już nie ma strzału. Dobra, przegrałem. Już do mnie strzela.
Bo ty jesteś lamusem, tylko przegrywać umiesz.
Odezwał się. Nie, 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 nie. Jeszcze zwieje, jeszcze zwieje. Trzy serduszka. Wiem. Nie dam się tak łatwo. O, mam strzała.
<gasps> Spytaj się naszych widzów, kto gra w LoL'a.
Kogo mam się spytać?
<laughs> Nie wiem. O, spytaj się mnie. Jeśli gdziekolwiek się stanie, zawsze będziesz miał moją subskrypcję. Ja kłamię.
Ja tu czekam. On czeka na wyspie, ja będę tu czekał.
O stary, ale żem poleciał tak w kosmos Mikołaja, brata teścia twojego chomika.
20 minut później.
Okej.
Wyciszył się. Dobra, najwyżej przegram. Idę. Dalej. Dum, dum. Nie mam szans.
Wróciłem po krótkiej przerwie.
Ja mam pół serduszka. Ja mam pół serduszka, a on uciekł ode mnie. Teraz mnie goni. A, dobra, przegrałem. Dobra. Pożegnaj się.
Pa, pa.
Do następnego odcinka. Nara.
Kupa.